Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Grzylu i zapraszam Was na drugi odcinek Red Devils to Glory w Football Managerze 2024. No i co? Jesteśmy już w drugim odcinku. Jak widzicie, koniec lipca. Rozegrałem praktycznie cały okres przygotowawczy. Poza kamerą, poza nagraniem. Żeby Was nie nudzić sparingami z drużynami z Singapuru. Ale. Plan miałem taki, że rozegram sobie okres przygotowawczy w całości i spotkam się z Wami przed pierwszym meczem ligowym. Podsumujemy sobie okres przygotowawczy, transfery i tak dalej, i tak dalej. Ale stała się rzecz niebywała. Mianowicie mamy okazję zagrać o trofeum.
Wow.
Pewnie spytacie, jakie trofeum? A ja wam powiem, że wyjątkowe trofeum. Mianowicie trofeum Przegrywy Cup. Jak widzicie, jesteśmy w półfinale Przegrywy Cup. Będziemy walczyć o zostanie największym przegrywem w ubiegłym sezonie. Właściwie za ubiegły sezon. A naszymi rywalami będą przede wszystkim Inter. Inter jako pierwszy w półfinale na nas czeka. Prowadzony przez Cristiana Chivu. Zapytacie pewnie, dlaczego Inter? Dlaczego Inter jest na turnieju dla przegrywów? A ja wam powiem, że nie było chyba jeszcze takiej drużyny, która przegrałaby finał Ligi Mistrzów 0-5. Na ostatniej prostej praktycznie wywaliła się w Serie A i przegrała Puchar Włoch. W zeszłym sezonie Inter to absolutne zero tituli. A a propos zero tituli, miejsce Interu miała zająć Pogoń Szczecin. Pogoń Szczecin miała grać na tym turnieju, natomiast no nie mogli zgrać się terminami. Gdyby turniej był rozgrywany w poniedziałek, byliby chętni i by przyjechali na Old Trafford. Poza nami i poza Interem grają też Bayer Leverkusen. Zapytacie pewnie, dlaczego Bayer Leverkusen wśród uczestników takiego prestiżowego turnieju jak Przegrywy Cup.
Jeżeli wymieniasz Xabiego Alonso na Erika ten Haga, to znaczy, że jesteś przegrywem. No i oczywiście Tottenham. Natomiast Tottenham, no tak z reguły. Tottenham, bo jest Tottenhamem i tyle. Będą mieć okazję wygrać cokolwiek innego niżeli Ligę Europy czy Audi Cup. Także to jest to, co jest teraz przed nami. Dosłownie teraz, bo za chwilkę będziemy ten mecz rozgrywać. Natomiast szybki rzut oka na to, co się działo. O, Marcus Rashford. Będziemy się go pozbywać, natomiast on jest niezadowolony, bo podpisał dopiero kontrakt, on nie chce odchodzić.
Spierdalaj.
Jest zainteresowanie Rashfordem na wypożyczenie, między innymi właśnie z Interu oraz z Aston Villa, więc będziemy coś kombinować. Poza tym w sumie nic ciekawego się nie działo. Tutaj przejrzyjmy sobie na szybko nasz okres przygotowawczy. Ja wam przeskoczę, zobaczycie sobie listę strzelców, ewentualnie kto grał w pierwszym składzie. Tutaj w ogóle to jest niesamowity mecz był. Co tutaj się wydarzyło? Patrzcie, patrzcie na to. Niesamowite. No i teraz czeka nas Inter. Inter, który z tego co zauważyłem w mediach społecznościowych ściągnął właśnie Lorenzo Insigne.
Wow!
Więc zobaczymy, czy zagra tenże zawodnik. O, jest. Reprezentant Włoch dołączył właśnie do Interu, więc w Neapolu pewnie koszulki są palone. Mitch Delaney. O, jednak nieprawdziwy agent. A szkoda. No i tak wygląda nasza taktyka. Tak wygląda nasza taktyka. Jeszcze wam pokażę. Wygląda tak, tak i tak. Ale najważniejsze się dzieje tu. Mianowicie przejrzyjmy sobie na szybko. Jak macie ochotę, zapauzujcie sobie nagranie.
Kto jakie ma indywidualne polecenia i dlaczego. I zobaczycie zresztą, czy to działa, czy nie. To jest taktyka wyjściowa na ten sezon, którą będziemy chcieli uskuteczniać w tych sparingach. Jak widzicie, no całkiem nieźle to wyglądało. Tutaj na początku te pierwsze trzy mecze były słabe z tego względu, że grali głównie rezerwowi. Nie było m.in. Bruno Fernandesza, Harry'ego Maguire'a i kilku jeszcze innych zawodników.
Harry Maguire.
Do naszego sztabu dołączył również Krzysztof Dowhań z Legii Warszawa. Nie musicie chyba pytać, dlaczego zdecydowałem się na kolejnego trenera bramkarzy, biorąc pod uwagę fakt, kto jest u nas numerem 1. Jeszcze do tego kontuzjowanym. Ale dobra, koniec tego. Przechodzimy do meczu. Ważny mecz przed nami. To jest jedyny międzynarodowy turniej, w jakim weźmiemy udział w tym sezonie. Więc pasowałoby go wygrać. Więc przechodzimy sobie szybciutko. O, Joshua Zirkzee musi, może w sumie Obi Martina zastąpić, chociaż Obi Martin w 5 meczach w pierwszym zespole w tym okresie przygotowawczym strzelił 3 gole i wizualnie wyglądał lepiej niż Højlund. Na pewno marnował mniej sytuacji. Højlund niby też strzelił 3 bramki w 5 meczach, natomiast powinien mieć co najmniej z 3 razy więcej.
Spierdalaj.
I takie są fakty. Więc wychodzimy takim składem na ten mecz. Będziemy coś tam rotować w trakcie, więc lecimy, nie śpimy, nie ma czasu do stracenia, musimy wygrać najważniejszy tytuł w tym sezonie. Zobaczmy sobie skład Interu. Jest Zieliński, jest Zalewski, ale nie widzę Insigne. To ciekawe, że nie zagra. Nawet nie został wzięty na ławkę. Pokaż palcem. O, to jest dobre. No, Dalot zadowolony z siebie. Dalot naprawdę jak wrócił już z urlopu, to robił naprawdę duże wrażenie. I dobre wrażenie przede wszystkim. No i dobra, lecimy po zwycięstwo na Old Trafford. Wielki mecz z finalistą Ligi Mistrzów, z dwoma Polakami w składzie i liczymy na zwycięstwo i awans do finału.
Harry Maguire.
Maguire.
Zagrywa do De Ligta. Jest tutaj Matthijs de Ligt. Dalot. De Ligt. Jeszcze raz Dalot. Dalot, świetna piłka do Kuni. Kunia. Kunia. Fernandes. Rzut z autu. Jest Casemiro. Joro. Do Kuni. Kunia ładnie się obrócił. Sommer broni. Pierwsza okazja dla Interu. Çalhanoğlu w pole karne. I przechwycił Ugarte. Ruszamy z kontratakiem.
Run.
Zagraj. Aj, szkoda, że nie zagrałeś na wysuniętej prostopadłej piłki do Dalota, bo ci ładnie obiegał. Ale okej, mamy piłkę. Jest okej. Zwolniliśmy atak, ale od razu rozrzut na lewo. Dorgu w pole karne. Kunia. Jeszcze Kunia. Dalot. Ugarte. Jezus Maria. Co Sommer obronił. Ale mamy rzut rożny. Rzuty rożne w okresie przygotowawczym nam wychodziły. Jest wrzutka, no.
Harry Maguire!
I rzut rożny mieliśmy, Maguire. Prawie. Inter ma rzut rożny. Hakan Çalhanoğlu. Zobaczmy, jak to rozwiążą. Póki co nie istnieją w tym meczu Bastoni. Jeszcze raz Bastoni, Çalhanoğlu, Zalewski do Zielińskiego. Broni Bayindir. Brawo Altaj. Rusza Inter z atakiem. Carlos Augusto. Carlos Augusto, dobre dośrodkowanie. Oj, tam było niebezpiecznie. Jeszcze Luis Enrique. Dumfries do Enrique, niebezpiecznie. Enrique, gdzie jest piłka? Próbuje Inter. Oni w dzisiejszym meczu nie istnieją. Świetnie Kunia. Nawet nie wiem, czy oddali jakikolwiek celny strzał. Poza tym, co się wydarzyło przed chwilą. Dominujemy absolutnie w tym spotkaniu. Inter nie wygląda jak drużyna, która dopiero co zadziwiała Europę. Zobaczmy, bo Bruno Fernandes ładnie rozciągnięcie do Dorgu. Dorgu z lewej strony, dobre dośrodkowanie na Hojlunda. No i zaczynamy zabawę. Rasmus Hojlund, typowy Rasmus Hojlund. To, co przed chwilą zobaczyliście, w ciągu tych paru spotkań w okresie przygotowawczym działo się notorycznie.
Mówiłem coś w pierwszym odcinku, że Højlund w FM-ie to nie będzie tak jak w rzeczywistości, a tu się okazuje, że jednak chyba będziemy się mierzyć z totalną nieskutecznością tego zawodnika. No i De Ligt. Kunia. Ładnie wybiega teraz Dalot, nie ma spalonego. Dalot ładnie mija tutaj obrońcę
Viven en un country. Andan en BMW para arriba. Los fines de semana se cogen a las mejores minas. Morfan bien todos los días. El día anterior al partido durmieron tranquilamente en un hotel
Interu, dośrodkowanie, no i Højlund. Inter ma rzut rożny. Hakan Çalhanoğlu. Jest dośrodkowanie, Pavard. Jeszcze Bastoni, Enrique, ojoj, ojoj, ale mamy szczęście teraz. Fratesi, Dumfries, dobre dośrodkowanie Thuram i ruszamy z kontratakiem, jest tutaj Garnacho. Będzie czerwona kartka, druga żółta dla Barelli. Jeszcze Inter w dziesiątkę. 4 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Hakan Çalhanoğlu. Dośrodkowanie Bastoni, Heaton broni, brawo. No i mamy swoją szansę. 2 minuty doliczone. Luke Shaw. Zamknijmy ten mecz, żeby nie było nerwowej końcówki w doliczonym czasie. Luke Shaw, dośrodkowanie, walczy tam Garnacho. Oj, mamy teraz duże kłopoty. Rusza Inter z kontratakiem. Lautaro Martinez. Dobrze wycofał. Dobrze go tam zamknęliśmy, ale jest Dumfries, trzeba go pilnować. Dumfries już się rozpędził, reprezentant Holandii. Dumfries po prawej stronie, wrzutka. I Tom Heaton. Brawo. Mieliśmy rzut z autu. Zirkzee ładnie się przytrzymał przy piłce. Podanie do Mainu, ten to Jacksona. Jackson. Jackson, nie wolno tak podawać. Inter rusza, żebyśmy nie mieli rzutów karnych. Thuram. No i Fredriksson, ostatnia akcja tego meczu. Czy będzie wielki finał? Na to się zanosi. Jackson, mamy to. Wygrywamy 1-0 po golu Diogo Dalota z 38 minuty meczu.
Why fuck?
Kurwa, jest w pytę.
Life is great.
Naszymi przeciwnikami w wielkim finale będą Koguty, które pokonały Bayer Leverkusen 2-0. Zobaczmy, jak to tam wyglądało. No, wyrównany mecz. 10. czerwona kartka Adliego w 26 minucie chyba troszeczkę ten mecz zabiła. Chociaż z drugiej strony nie wyglądało to tragicznie.
Także o 19:30 30 lipca powtórka z finału Ligi Europy. Tutaj mamy potwierdzenie. A zatem ruszamy z finałem. Jak widzicie, trzecie miejsce. Trzecim największym przegrywem zeszłego sezonu ostatecznie zostaje Bayer Leverkusen. Właściwie zeszłego. No, ogólnie przegrywem 2025 roku. O, może tak. Pokonują Inter 2-0. Gole Grimaldo i Schicka, a my już chcemy zrewanżować się Kogutom za finał Ligi Europy. Onana podobno może wrócić, ale nie będę go wystawiał jeszcze do bramki. Altaj wyglądał w miarę pewnie. Jedyne co chcę zmienić, albo nie, może nie. Dobra, wychodzimy w podstawowym składzie, w takim jakim wyszliśmy w ostatnim meczu. Jedziemy po zwycięstwo. Pierwsza groźniejsza akcja niestety po stronie Tottenhamu, rzut rożny, Pedro Porro, Van de Ven, Bentancur, Bentancur, Maddison, brawo Dalot. No niedobrze, Koguty, kolejny rzut rożny. Kulusevski, dośrodkowanie, Maguire wybija. Sar, Van de Ven mają za dużo miejsca, Romero, brawo Bayindir. Rusza Tottenham. Pedro Porro, Solanke, o nie! Brawo Bayindir! Jest! Brawo! Brawo, chłopie! Ale mi robisz teraz robotę, chłopie. Ale dobra, musimy się obronić. Jest rzut rożny. Dobra, może kontratak. Kunia. Rusz, chłopie, proszę cię.
Nope.
No i tyle z tego było.
Romero. No naciśnijmy ich, mają za dużo miejsca. Brawo, Bruno. Ruszamy, Joro. Ugarte, na lewo, do Dorgu. Dorgu, rusz, chłopie, dawaj, dobra wrzutka. Hojlund, nie zepsuj. Ja pierdolę. Jest Bruno. Zablokowany. Jeszcze Kunia zablokowany. Jezus Maria. Dobra, to jest nasza szansa. To jest ta szansa. Mazraoui. Mazraoui, dośrodkowanie. Dorgu! Dorgu! Brawo! Dobra, może zamkniemy ten mecz. Amad, dośrodkowanie, aj. Mainu, jeszcze mamy piłkę. Maguire. Do Mazraouiego, dobrze rozrzucił. Mazraoui, dokładnie wrzuć, proszę. Albo wycofaj, ale nie tak. Rusza Tottenham, Richarlison, brawo Joro. Maguire. Dawaj Harry. Leny Yoro, Kobbie Mainoo. Sancho, Sancho, dawaj, błyśnij chłopie. Co chłop zrobił teraz? Ale poszedł jak dzik.
Harry Maguire.
De Ligt. Sancho, Sancho, błyśnij chłopaku. Wiem, że potrafisz. Brawo Sancho. Sancho, dośrodkowanie. Jeszcze mamy piłkę. Diallo, ależ teraz huknął. Mamy rzut rożny Mason Mount. Amad Diallo. Diallo. Sancho. Sancho. Sancho indywidualnie. Dobrze. Broni Vicario. Jedna z ostatnich akcji tego meczu. Już nawet nie będę pauzował nagrywania. Obejrzymy to do końca, bo tu ależ teraz huknął De Ligt. Dobre to było. Dzieli nas 20 sekund od zostania największymi przegrywami w tym sezonie.
Harry Maguire.
Maguire! Ajajaj. I właśnie dlatego chcę zostawić Maguire'a. On jest bardzo groźny przy stałych fragmentach gry. Mason Mount. Jeszcze raz, jeszcze raz na Maguire'a. Ale jeszcze mamy piłkę. Sędzio, kończ ten mecz. Tak jest! Wygrywamy! Wygrywamy z Tottenhamem. Zdobywamy puchar. Zdobywamy tytuł największych przegrywów 2025 roku. Mamy to. Jesteśmy kapitalni. Okej, jesteśmy już po meczu. Emocje opadły. Ależ to pięknie wygląda. Przegrywy Cup. Manchester United zwyciężają. No ale tu już niedobrze. 3 tygodnie bez Diogo Dalota.
No i co? No i to by było na tyle chyba w tym odcinku. W następnym odcinku, tak jak chyba zapowiedziałem albo nie zapowiedziałem. Nie, chyba nie. Został nam jeszcze ostatni sparring, taki na rozstrzelanie się przed sezonem. Pojedziemy do Walii na mecz z Prestatyn Town. A po tym meczu już tylko liga. O, Raków wygrywa z Termalicą. W ogóle jak tam Ekstraklasa możemy sobie zobaczyć. Jakby to kogoś interesowało. Ekstraklasa po niecałej pełnej drugiej kolejce wygląda tak. A my zobaczymy się już chyba na te mecze. Zrobimy sobie taki szybki skrót, ewentualnie Brentford w formie skrótu, a Aston Villa cały mecz. Nie wiem. Chociaż też bez sensu cały mecz, skoro i tak gra sama z siebie pokazuje najważniejsze akcje. Czemu nie mogę tego odkliknąć? Nie wiem. Coś się zepsuło. Nieważne. Finał, zwycięzcy, to jest najważniejsze. W następnym odcinku 2 albo 3, albo 1. Zobaczymy. Tak czy siak pierwsze mecze Premier League lub też pierwszy mecz. Na pewno rozpoczniemy sezon w Premier League w następnym odcinku i zorganizujemy, myślę sobie, jeden transfer obrońcy. O, tak na koniec jeszcze mogę dodać. Poustawiałem sobie tutaj. O, zepsuło mi się, o nie. Czyli muszę to jeszcze raz zrobić. Szkoda. Sobie poustawiałem tutaj hierarchię, planer pozycji, żeby mi się zawodnicy nie powtarzali na różnych pozycjach. Tak jak tutaj De Ligt na wszystkich trzech pozycjach. No ale dobra, to sobie poustawiam i będziemy szukać środkowego obrońcy w funkcji zabezpieczenia, na której gra obecnie Maguire, który będzie zmiennikiem dla De Ligta. Także to by było na tyle. Do zobaczenia. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i cześć!